W klinice Halluxmed chirurdzy operują nie tylko, jak mogłaby sugerować nazwa, haluksy, ale także stopy, staw skokowy, a także kolana. Bohaterem odcinka będzie to ostatnie, a konkretnie zaprezentujemy proces leczenia łąkotek i chrząstki stawowej. Specjaliści opowiedzą o leczeniu biologicznym, ale także o artroskopowym, a my z kamerą wejdziemy na salę operacyjną.
W leczeniu biologicznym, które ostatnio jest bardzo modne, <clears throat> modne i dobre. Do niedawna był tylko w zasadzie kwas hialuronowy, który moglibyśmy podawać. Dzisiaj mamy kwas hialuronowy w połączeniu z posoczem bogatopłytkowym, komórki macierzyste. To wszystko tutaj robimy i to wszystko w chorobach chrząstki przynosi naprawdę spore efekty i dużą poprawę u chorych. Nie trzeba się wtedy uciekać od razu do rozwiązań, jakim jest leczenie operacyjne. W tym wypadku takim podstawowym jest artroskopia.
Jednak kiedy zachodzi taka konieczność, pacjent musi spotkać się z lekarzem na sali operacyjnej. Halluxmed wykonuje całą gamę zabiegów artroskopowych stawu kolanowego. O szczegółach operacji łąkotki i chrząstki stawowej opowiedział nam dr Paweł Zalita.
Łąkotki to są właśnie te struktury kolana, które najczęściej ulegają uszkodzeniu w czasie skręcenia. U osób młodych najczęściej do uszkodzenia łąkotek dochodzi w wyniku urazu skrętnego w czasie uprawiania sportu, najczęściej w czasie jazdy na nartach, w czasie gry w piłkę nożną, ale również w czasie tańca czy niektórych ćwiczeń gimnastycznych. U osób starszych łąkotki ulegają z czasem pewnym zmianom zwyrodnieniowym i wówczas nawet niewielki uraz może spowodować pęknięcie łąkotki. Łąkotki są bardzo ważne dla naszych kolan, dlatego że działają podobnie jak amortyzator w samochodzie. One tłumią wstrząsy i poprzez zmniejszenie siły nacisku na chrząstkę stawową zabezpieczają tą chrząstkę przed wtórnymi uszkodzeniami. Jeszcze kilka, kilkanaście lat temu wydawało się, że łąkotki mają prawie że zerowy potencjał gojenia, nawet po operacyjnym zszyciu takiej uszkodzonej łąkotki. Dzisiaj w świetle nowych badań wiemy już, że łąkotki mają całkiem niezły potencjał gojenia, a pomaga nam tutaj zarówno leczenie biologiczne, jak i nowoczesna technologia, która poprzez opracowanie odpowiednich narzędzi i sposobów szycia łąkotek pozwala ratować łąkotki, które jeszcze kilka, kilkanaście lat temu byłyby po prostu wycięte.
To zabieg wykonywany przez dziurki od klucza i przy pomocy specjalnej kamerki, która wprowadzana jest do kolana. Dzięki opracowaniu nowoczesnych narzędzi dziś lekarze mogą w sposób mało inwazyjny m.in. zszywać łąkotki uszkodzone w wyniku urazu.
Możemy Zabezpieczyć to szycie dodatkowo opłaszczając łąkotki membraną kolagenową i pod tą membranę możemy podawać komórki szpiku kostnego, które niejako w cieplarnianych warunkach sprzyjają gojeniu się łąkotki. Dzisiaj jesteśmy w stanie w sposób celowany, bardzo precyzyjnie pod USG podawać osocze bogatopłytkowe w uszkodzenia łąkotek, w zmiany zwyrodnieniowe łąkotek, tak żeby zapobiegać ich pęknięciu, a tym samym prowadzimy w ten sposób profilaktykę wtórnych uszkodzeń chrząstki stawowej.
Zdaniem lekarzy łąkotki należy leczyć, a nie usuwać w myśl hasła Save the Meniscus. Dotyczy to także chrząstki stawowej.
Z pomocą przychodzi nam tutaj leczenie biologiczne, które otwiera nowe drogi do leczenia chrząstki stawowej. Możemy podzielić to leczenie na leczenie nieoperacyjne i leczenie operacyjne. Jesteśmy w stanie pomóc naszym pacjentom zarówno w poradni, w ramach leczenia nieoperacyjnego, gdzie we wczesnych zmianach zwyrodnieniowych możemy podawać kwasy hialuronowe do kolana, które zapewniają odpowiednie warunki ślizgowe w stawie i zabezpieczają nam chrząstkę. Te kwasy podajemy również standardowo po zabiegu artroskopii kolana, po to, żeby odtworzyć prawidłowe właściwości płynu stawowego.
Kolejnym etapem w leczeniu biologicznym jest zabieg z wykorzystaniem osocza wysokopłytkowego, czyli jak nazywają go lekarze, koncentratu płytek krwi. Jest on wprowadzany do stawu kolanowego za pomocą zastrzyku.
Osocze bogatopłytkowe działa na dwa sposoby. Po pierwsze, działa przeciwzapalnie, hamuje mediatory zapalenia, przez co pacjent przez wiele miesięcy nie czuje bólu lub ten ból jest znacznie łatwiejszy do opanowania przy pomocy mniejszych dawek leków przeciwbólowych, przeciwzapalnych. A po drugie, poprzez czynniki wzrostu nasila procesy regeneracyjne i wspomaga leczenie chrząstki. Ale leczenie biologiczne daje nam również możliwość unowocześnienia leczenia operacyjnego. W przypadku uszkodzeń chrząstki dzisiaj możemy leczyć nawet bardzo głębokie, rozległe uszkodzenia chrząstki. Wypełniamy ubytki w chrząstce przeszczepami kostnymi, pokrywamy membraną kwasu hialuronowego lub membraną kolagenową po to, żeby przyspieszyć proces gojenia. Dysponujemy również możliwością leczenia niektórych uszkodzeń chrząstki, wykorzystując nawet tą uszkodzoną chrząstkę. W specjalny sposób pobieramy ją, preparujemy, mieszamy z osoczem bogatopłytkowym. Wtedy uzyskujemy coś na kształt pasty, którą wypełniamy ubytki, podobnie jak stomatolog wypełnia ubytki w zębie.
Leczenie biologiczne jest także uzupełnieniem leczenia małoinwazyjnego, jakim są artroskopie stawów, w tym kolana.
Pozwalają na ratowanie elementów stawu, które do tej pory nie były do uratowania. Dzięki temu Że mamy w swoim arsenale taką broń jak leczenie biologiczne, możemy przedłużyć żywotność stawu. Jesteśmy w stanie odroczyć znacznie ostateczny zabieg, jakim jest endoprotezoplastyka stawu, pod warunkiem, że leczenie zostanie wprowadzone na odpowiednim etapie, odpowiednio wcześnie, w sytuacji, w której zmiany są jeszcze potencjalnie do opanowania, potencjalnie odwracalne.